Stwardnienie rozsiane, choroba o wielu twarzach. Na świecie na S M choruje prawie dwa i pół miliona osób. Stwardnienie rozsiane dotyka ośrodkowego układu nerwowego, czyli mózgu i rdzenia. Komórki układu odpornościowego chronią nas przed zagrożeniami z zewnątrz. Ale zamiast nas bronić, atakują nasz organizm, konkretnie mielinę, która osłania komórki nerwowe. Skutkiem tego dochodzi do zaburzenia przekazywania impulsów nerwowych w ośrodkowym układzie nerwowym, co wywołuje bardzo różne objawy. Zaburzenia równowagi, ból, drżenia, problemy z widzeniem, zmęczenie, depresja, problemy poznawcze, zaburzenia seksualne, problemy ze zwieraczami i inne. S M jest przede wszystkim diagnozowane u osób młodych, między dwudziestym a czterdziestym rokiem życia, ale zdarza się, że chorują też dzieci. Kobiety chorują na S M dwa razy częściej. W Polsce na S M choruje około pięćdziesiąt tysięcy osób. Zobacz, jak zmieniał się dostęp do leczenia w Polsce. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku Jean-Martin Charcot jako pierwszy nazwał i opisał stwardnienie rozsiane. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok, pierwsze badania rezonansem magnetycznym. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rok, pierwsze leki modyfikujące przebieg rzutowej postaci S M. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok, pierwsze leki refundowane w Polsce.
Początkowo leczenie było nierefundowane, w związku z powyższym pierwsze leki sprowadzaliśmy sami, ponieważ były to ogromne kwoty. Sprzedaliśmy dom, by móc córkę leczyć. Następnie, proszę Państwa, udało się, że córka, ponieważ była chodząca, weszła w program dwuletni, bo takowy był, leczenia. Po dwuletnim programie leczenia została leczenie interferonem przerwane.
Rok dwa tysiące ósmy. Lek dla osób, które nie odpowiadają na podstawowe leczenie S M. W dwa tysiące jedenastym roku pojawił się pierwszy lek doustny, jeszcze nie refundowany w Polsce.
Odkąd przyjmuję leki doustnie, przede wszystkim wykluczyłam stres związany z kłuciem, z bólem. Jest to bardzo duży komfort dla mnie, ponieważ wiem, że terapia jest długoterminowa.
W dwa tysiące jedenastym roku nastąpiło wydłużenie finansowania terapii do pięciu lat i zniesienie kryterium wieku. dwa tysiące trzynasty rok powstaje druga linia leczenia S M.
Dla tych, którzy się w trakcie tej terapii pogarszali, bo na przykład wytwarzali przeciwciała przeciwko tym interferonom, bo choroba się zaostrzała, nie mieliśmy żadnej formy terapii. Wprowadzenie tych dwóch leków, leków silniej działających, gdzie korzyści oceniało się na pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy nawet siedemdziesiąt procent poprawy, było ogromnym przełomem.
W dwa tysiące czternastym roku zniesiono ograniczenia czasu trwania terapii dla pierwszej linii leczenia. Pierwszy refundowany doustny lek w pierwszej linii pojawił się w roku dwa tysiące szesnastym. Rok dwa tysiące siedemnasty to dwa nowe refundowane leki w Polsce i dwa nowe zarejestrowane leki na świecie.
Zdecydowałam się na zmianę leku, ponieważ odkryłam innowacyjną terapię w formie wlewów, która jest refundowana od dwa tysiące siedemnastego roku. Jest ona szansą dla mnie na lepsze jutro, na poprawę mojego stanu zdrowia. U każdego S M przebiega inaczej, a dostęp do indywidualnego leczenia umożliwia bardziej skuteczną terapię.
Leki, które przyjmuję, mają wysoką skuteczność, a sposób podawania ich, rozłożony w czasie w kilku wlewach, pomaga komfortowo żyć bez codziennego myślenia o chorobie.
W dwa tysiące osiemnastym roku nastąpiło zniesienie ograniczenia czasu terapii w drugiej linii. Wspólnym wysiłkiem zbliżamy się do wyleczenia S M. Światowy Dzień S M trzydziestego maja.